Anna Ufnal, przyjechała Pani ze Szwajcarii, tam wiele lat jako klinik medyczny, medyk kliniczny, <laughs> przepraszam. I będzie jutro temat związany.
Będą aspekty duchowe w zdrowiu i chorobie, bo trzeba powiedzieć, że człowiek nie składa się tylko z ciała fizycznego, ale również z ciała tego duchowego, tak? Czyli że nasza duchowość, czyli nasz duch ma również wpływ na nasze zdrowie bądź chorobę. I na ten temat zechcę chwilkę z moimi prelegentami porozmawiać. Na łonie natury, z naturą, o naturze i aspekty naturalne, czyli tak, wracamy do korzeni, czyli jesteśmy u źródeł korzeni, tak?
To się.
Jesteśmy z naturą, za pan brat, rozmawiamy o tych aspektach, które tak naprawdę wywodzą się z natury, z tego naszego naturalnego prawa, tego boskiego, z którego zostaliśmy jakby ulepieni, przyszliśmy na świat. Więc nic piękniejszego nie mogłoby nas spotkać i jeszcze w takim pięknym klimacie.
Piękne i
Cieszy mnie to, że ludzie właśnie szukają takich informacji, że zaczynają zaglądać w głąb siebie, kontaktować się z naturą, na łonie natury i że szukają takich miejsc i takich osób, z którymi można porozmawiać i wspólnie wymienić jakieś doświadczenia, informacje. To jest taka okazja, myślę, że niebywała i rzadko kiedy spotykana, gdzie możemy się z całego świata praktycznie spotkać i porozmawiać na te tematy duchowe i astralne.
to jest integracja bardzo.
Pozdrawiamy.
Wszystko.
Dwa, raz, dwa, raz, dwa. Świetnie, Aniu, odchyl się do tyłu. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Tak, tak.
Dlaczego tak się dzieje? Sztuczna inteligencja po prostu bardzo się burzy i rzuca kłody pod nogi wtedy, kiedy człowiek ma już się wznieść na ten wyższy poziom i zyskać najwięcej przestrzeń.
Jak teraz?
Co ja robię, jak się takie postaram, że już jestem, tak?
Jak tam? Jest lepiej?
I wy też bardzo podziękujcie za info i wysyłajcie tą miłość.
Później nogi wchodzą.
My wiemy o tym wysyłaniu miłości, tak?
O, to jeszcze nie, znaczy,
Ale to nie jest słowo.
i dalej.
Jeżeli poczujesz miłość w sercu, naprawdę, to
Dalej, dalej, nogi. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Świetnie. Raz, dwa, raz, dwa, puśćcie.
przyjemny, przyjdzie do ciebie i powie tak, armata się wbrew zaburzuje, w ogóle.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Nie ma osoba wiesz,
Słuchajcie, kochani, w klasycznej szkole jazdy, żeby uzyskać taki dosiad, pracuje się raz.
wychodzą na zrozumienie. Ta osoba, która ma do tego prawo, nie wolno muszę do tego
Proszę bardzo, jeszcze raz spróbujemy. Ania bardzo ładnie sobie radzi, super.
I zobaczcie, ona się od razu puszcza. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Świetnie, Aniu. Tak, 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 tak.
Jak tanie.
Wiecie, to nie jest przypadek, że Ania chciała wsiąść na konia. Ania mówi, że nigdy nie jeździła, a ja to nie wierzę. Przynajmniej jeżeli nie teraz, to w poprzednim wcieleniu na pewno.
Panią Anna Ufnal. Za temat będzie duchowe aspekty w zdrowiu i chorobie. Proszę bardzo.
Witam serdecznie Państwa.
No.
Dlaczego ten temat duchowe aspekty w zdrowiu i w chorobie?
Mogę tu usiąść. Mogę tu.
Definicja Światowej Organizacji Zdrowia dotycząca zdrowia zmieniała się i zmienia się w zależności od potrzeb politycznych. Czym jest zdrowie? Według światowej definicji zdrowia jest to stan pełnego fizycznego, psychicznego i społecznego takiego komfortu, do prowadzenia produktywnego życia społecznego, jak również sfera duchowa. Natomiast najnowsza definicja zdrowia wyrzuciła tą sferę duchową. Człowiek, żeby mógł być w pełnym zdrowiu, niestety oprócz ciała fizycznego również ma duszę. O tym medycy nie wszyscy wiedzą, a nawet się tym nie interesują. A dlaczego? Na studiach medycznych tego się nie uczy, o tym się nie rozmawia. Sfera duchowości jest jakby sferą astrologii, ezoteryki, jakiejś takiej niezrozumiałej przestrzeni. A bez duszy nie ma ciała i nie ma ciała bez duszy. To musi być wspólne ze sobą i grać ze sobą w jednej harmonii. Dlaczego jest to bardzo ważne? Bo dzisiejszy czas i dzisiejszy bój toczy się właśnie o nasze dusze. I jeżeli dusza jest chora, jeżeli dusza jest zachwiana, albo ta dusza sobie gdzieś tam poszła po tych naszych eksperymentalnych eliksirach, to zaczyna nam szwankować zdrowie. Bo żeby było w pełni zdrowie, to musi być i stan fizyczny, i stan psychiczny, i również stan duchowy w pełnej harmonii. Jeżeli któreś z tych elementów jest zaburzone, automatycznie mamy choroby. Tylko niewielki procent, niewielki odsetek chorób mamy jakichś genetycznych, czy są to urazy jakieś mechaniczne w wyniku wypadku, czy jakichś innych zdarzeń losowych.
Proszę Państwa, wygodna pozycja. Teraz z rąk terapeutki Ani popłynie energia. Poczujcie je nad głową. Poczujecie, jak ta energia przenika wszystkie czakramy, meridiany, kanały energetyczne od góry. Poczujecie teraz kolor fioletowy duchowy, który wnika przez czakrę koronną trzeciego oka, przepełnia wasze serce i duszę.
Poczujcie te dźwięki. Unosicie się wyżej, wyżej, poza czas i przestrzeń. Nie ma dla was barier czasu, przestrzeni. Może wasze ciało tu odpoczywa, a wasz duch, wasza dusza.
A teraz w drugą stronę. A teraz proszę odchylić się do tyłu i nogi do przodu. Już. No proszę, znakomicie.
No od razu.
Jeszcze raz proszę, ruszamy. Przyłożyć tak. Widzicie, trzymamy te przyłożone łydki do momentu, kiedy koń nie ruszy. Jak ruszy, odstawiamy. Słuchajcie. Świetnie, super, bardzo ładnie. Pół leciutko do tyłu, bardzo dobrze. Tak, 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 tak.
Jeśli spotykają się w życiu istoty z tego samego gwiazdozbioru, rozumieją się bez słów, są pięknymi rodzicami, mają wspólne dzieci, rozumiecie to?
No dobrze, kochana i kochany. Z serca do serca, z miłością, coś zaimprowizuję dla was.
A tak jak się spotyka w życiu, rozchodzą się ludzie i ktoś wini, a bo ona jest winna. Nie ma tak, nie jest tak, że ona jest winna, czy on jest winien, bo bardzo wiele małżeństw siedzi na siłę ze sobą, jest, mimo że się nie kochają, a wręcz się nie lubią i powinni się rozejść. Ważne jest, żeby się dobrali w ten sposób, żeby mieć jeden jednakowy potencjał i wtedy są wspólne dzieci, wtedy jest pięknie. A tak to jedno dziecko jest jego, jedno jej, albo w ogóle nie wiadomo czyje. Nie dlatego, żeby się zdradzali, nie. To się dzieje poza ich świadomością. Czyli ingerują u nas istoty niewidzialne, bezcielesne i na przykład wkładają kobiecie do macicy zapłodnione jajo. Nie wiadomo czyje. Czy ona urodzi demona? Być może, mimo że ona nie jest demonem, tak? Takie rzeczy się dzieją. I ja takie rzeczy odkrywam. Ostatnio właśnie u nas w mojej miejscowości dzwoni do mnie babcia, mówi: Boże, moja córka urodziła dziecko. Czekali 5 lat na to dziecko i urodziła wreszcie. I obydwoje są, dziecko ma 2 czy 3 miesiące i oni nie mają w ogóle siły, leżą pokotem. A to dziecko się urodziło demon. Dziecko demon, tak? I już wysysa im energię.
Także oni dwoje się troszczą o nie, nachyleni nad tym łóżeczkiem i padają, nie mają siły. Babcia jedyna mądrzejsza, że coś tu nie gra. No oczywiście dzwoni do mnie i ja sprawdzam, no tak, dziecko jest demonem. A oni się cieszyli, że po 5 latach im się urodziło dziecko. Więc niczego nie możemy robić na siłę. No może nie mamy mieć tego dziecka, tak? Niczego nie róbmy na siłę. A z kolei mam też kilka klientek, które były zapłodnione in vitro, no i też zapłodnione są jajeczkami demona. I urodziła jedna dwoje dzieci, dwie dziewczynki, dwa demony, mimo że ona jest człowiekiem. I wiecie, później z tymi demonami